Porządek na granicy zaczyna się wtedy, kiedy przyjeżdża prasa. Wówczas zamienia się tych młodych pograniczników, jakby to kiedyś powiedziano, czyli funkcjonariuszy Bundespolizei na dużych, doświadczonych facetów. Kiedy ci funkcjonariusze nie patrzą w swoje komórki, czy też nie siedzą na krzesełkach pod tym namiotem i nie przeglądają sieci, nie przeglądają mediów społecznościowych, no to wiadomo, że coś się będzie działo. To wówczas przyjeżdża prasa, wtedy zaczynają się poważne kontrole, wtedy każdy samochód na bok i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to od razu widać, kiedy coś pod propagandę się również po niemieckiej stronie robi. Ważniejsze jest, co Niemcy robią w drugą stronę. W drugą stronę oczywiście, że przerzucają w każdym miejscu, w którym mogą. Żadna propaganda świata pana Tuska w tej chwili nic z tym fantem już nie zrobi. Nie da się już tego ukryć. Wszyscy akolici pana Tuska, którzy mówią, że, jak to się tam nazywa, grupy Bąkiewicza, faszyści, naziści kontrolują, pilnują, tu wracałam z Niemiec z zakupów, chcieli mi kontrolować bagażnik. To wszystko są oczywiście bzdury. Ci ludzie dokumentują i ewentualnie powstrzymują nielegalsów, ilegalsów, bo to teraz już nie wiadomo, czy to są nielegalni, czy legalni. Znaczy wiadomo, no, z Niemiec przychodzą sami legalnie, przecież wszyscy mają kwit, tak, wystawione przez rząd federalny. Powstrzymują tych ludzi i powiadamiają zarówno Straż Graniczną, jak i przez media społecznościowe resztę Polski. I tego pan Tusk znieść nie mógł. To wstrzymało, jak gdyby, pamiętacie państwo, te słynne autobusy z Eisenhüttenstadt. Już tu pana dyrektora mówiliśmy, że Eisenhüttenstadt, czyli ten ośrodek wyrzutowy, który Niemcy mają przy polskiej granicy, tam autobusy wszystkie się grzeją, silniki chodzą pełną parą i to miało być takie przerzucanie na masową skalę migrantów do Polski. Nie sądzę, żeby pan premier Donald Tusk w ciągu 24 czy 12 godzin zmienił swoje zdanie i z przeciwnika kontroli granicznej stał się zwolennikiem kontroli granicznej. Proszę pamiętać, że już w 2023, jak wspomnieliśmy, czyli wtedy, kiedy Niemcy zaczynali kontrolę na granicy polskiej, minister spraw wewnętrznych wówczas mówił, że po polskiej granicy nie będzie żadnych retorsji, gdyż, uwaga, Polski na to nie stać. Ja natomiast wczoraj słyszałem, że pan Tusk powiedział, iż też kontroli nie będzie, bo przecież do Niemiec jeździ całe mnóstwo Polaków do pracy i co wówczas z tymi Polakami zrobić? No szkoda, że w czasie jedynej słusznej choroby nie martwił się tym, że będą kontrole, nie martwił się tym, że ludzie muszą jeździć do Niemiec do pracy i tym całym bałaganem, który wtedy nam zafundowali. Martwi się tym teraz.
Zasadniczo moim zdaniem przywrócenie kontroli na granicy, pozorowane, bo to będzie przywrócenie oczywiście pozorowane, ma na celu usunięcie tych wszystkich aktywistów z terenów pasa granicznego. Czyli chodzi o to, kolokwialnie mówiąc, aby oni się strażnikom pod nogami nie szlajali, aby strażnicy na tym terenie mogli robić, co im się żywnie podoba, aby ten przemyt szedł pełną parą. Jest mi ciężko uwierzyć w zmianę sposobu myślenia i w zmianę poddańczości pana Tuska wobec Berlina. Raczej chodzi tutaj o usunięcie aktywistów z tych przejść granicznych i o pozwolenie tym aktywistom, nie aktywistom, pozwolenie Bundespolizei na przekazywanie tych uchodźców, nachodźców Polskiej Straży Granicznej. Jeszcze jedna mała uwaga do tego, nie wiem, czy Państwo słyszeliście o wypowiedzi jednego z lekarzy, chyba na sesji Rady Miejskiej w Zielonej Górze, który mówił, że ci ludzie, którzy są do nas przerzucani, którzy do nas są wyrzucani, to w dużej mierze są ludzie chorzy, zarówno chorzy psychicznie, jak i chorzy fizycznie, z różnymi złamaniami, z różnymi chorobami, w tym z chorobami wenerycznymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ta sytuacja jest naprawdę skomplikowana i tak, może i będą te kontrole, ale raczej po to, aby oczyścić przejścia graniczne, aby towarzystwo pana premiera Tuska miało wolne pole do dalszego przemytu ludzi z Niemiec do Polski.